Dziś wtorek, 21 maja, jesteśmy w Ewangelii według Świętego Marka w 9 rozdziale, wiersze od 30 do 37. Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje. To niesamowite, że potrzebujemy jakiegoś motoru, jakiegoś motywu do tego, by żyć. Uczniowie zaczęli rozmawiać ze sobą, co takim motorem, motywem, sensem ich życia mogłoby być. Kto z nich jest największy? Kto zrobi największą karierę u boku Pana Jezusa? A Jezus stawia przed nimi dziecko i mówi im, że kto to dziecko przyjmie, ten znajdzie sens swojego życia. Bo popatrzcie, gdy ktoś nam coś powierzy, kogoś nam powierzy, gdy nam zaufa, to naprawdę jesteśmy w stanie wydobyć z siebie o wiele więcej niż gdyby ktoś nam tego kogoś nie powierzył, nie zaufał nam. Wiele dobra z siebie jesteśmy w stanie wydobyć właśnie wtedy, gdy, gdy mamy roztoczyć nad kimś jakąś troskę. Gdy mędrcy przyjechali ze wschodu do Betlejem i zobaczyli dzieciątko, to w nim odkryli sens swojego życia, sens swoich poszukiwań, tak naprawdę wszystkiego tego, kim byli. Kryzysy w nas mogą rodzić się właśnie z tego, że nie mamy takiego dziecka, które wzięliśmy w ramiona, aby się nim Opiekować. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Udostępnijcie ten materiał, dajcie łapkę w górę i przekażcie go dalej. Do usłyszenia.